Cześć wszystkim, witam Was ponownie tutaj na kanale Natura Piękna. Ja nazywam się Vanessa i przybywam do Was z kanału Beauty V Tricks. Dzisiaj nietypowo przychodzę do Was właśnie z tą fryzurą. Nietypowo, ponieważ mój kanał nie zajmuje się fryzurami, a makijażami i podjęłam takie wyzwanie, żeby pokazać Wam, jak robię w prosty sposób ładne upięcie w postaci koka. Na początek pokażę Wam, czego użyję i czego Wy też możecie potrzebować, tworząc tą fryzurę. No na pewno grzebień. Ja mam akurat grzebień z natury, grzebień do modelowania. Bardzo dobrą robotę robi też wypełniacz do koka. Nie dość, że ułatwia pracę, to jeszcze wypełnia nam, dodaje objętości włosom. Będę miała też na głowie opaskę z taką kokardką do ozdoby. Biorę też dwie gumki, nieważne jakie kolory, bo i tak ich nie będzie widać. No i jeszcze kilka wsówek. Cały proces zaczynamy od rozczesania włosów. Bierzemy pierwszą gumkę i wiążemy wysokiego kucyka. Jeżeli robią nam się jakieś tutaj pofalowania, to zbieramy grzebieniem. Kiedy kucyk jest już mocno zawiązany, musicie popchnąć go lekko do przodu i ja zawsze wysuwam troszeczkę włosy z góry, żeby nie był oklapnięty tak bardzo. Po prostu chwytam i wysuwam z tego kucyka i ponownie go tak ściskam. Teraz biorę wypełniacz i przekładam przez niego kucyk. I teraz wszystkie włosy staram się rozprowadzić dookoła wypełniacza. Jak już zakryję cały wypełniacz włosami, biorę drugą gumkę i szybkim ruchem naciągam na wypełniacz. Teraz, żeby kok wyglądał na pełniejszy, wyciągam trochę włosów, żeby nadać objętości. Jak już wyciągnę, dzielę te włosy, które zostały, na pół. Teraz bardzo delikatnie rozczesuję te włosy, które mi tu zostały i tworzę z pierwszego pasma warkocza. Takiego bardzo luźnego warkocza.
I oplatam go dookoła mojego koka. Końcówkę wkładam pod warkocza i wsuwką przypinam. Trochę teraz wyciągam te włosy i zabieram się za drugą końcówkę. Drugą końcówkę też rozczesuję i też tworzę delikatnego warkocza. Nie ściskam go mocno, po prostu żeby takie były te włosy zaplątane. Teraz delikatnie rozmasowuję warkocz, żeby te włosy były w takim trochę nieładzie. I to samo co z pierwszym pasmem robię z drugim. Trochę powyciągam jeszcze te włosy, żeby nadać koku objętości. Na koniec udekoruję wszystko opaską. No i tak się prezentuje moja fryzura. Specjalistą od fryzur nie jestem, bo mój kanał jest poświęcony makijażom, ale mam nadzieję, że ta fryzura Wam się podobała i będziecie chciały ją powtórzyć. Dziękuję, że mnie oglądałyście i zapraszam do moich filmików z makijażami też tutaj na kanale Natura Piękna. Mua! Buziaki!